W trosce o własne bezpieczeństwo na górski szlak ruszaj w towarzystwie doświadczonego lidera. Zapisz numer kogoś, kto może po ciebie przyjechać w sytuacji awaryjnej. W przypadku zagrożenia życia lub zdrowia zadzwoń pod numer 112. Kajakarstwo górskie to aktywność o podwyższonym stopniu ryzyka. Warto wykupić dodatkowe ubezpieczenie. Sprzęt na rzece górskiej może ulec uszkodzeniu. Pamiętaj, by w każdej grupie spływowej znajdowało się zapakowane do kajaka składane wiosło. Niewielkie uszkodzenia można prowizorycznie naprawić za pomocą srebrnej taśmy. Sprzęt może zostać porwany przez wodę. Zwiększ szanse na jego odzyskanie, podpisując wiosła i kajaki numerem telefonu oraz adresem e-mail.